Mundial w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie zupełnie inny. Będzie najważniejszym i największym turniejem w dwudziestym pierwszym wieku. A na to składać się będzie wiele rzeczy, ponieważ Mistrzostwa Świata rozgrywane w U S A, Kanadzie i Meksyku będą nieść za sobą ogromną wartość emocjonalną. Już nie patrząc tylko na wyniki spotkań oraz ogólnie wszystko, co związane ze sportem, ale chodzi tutaj również o wymiar symboliczny, ponieważ będzie to ten ostatni raz. Last Dance najlepszej generacji futbolu i najlepszych piłkarzy w historii całej dyscypliny. Pożegnamy Cristiano Ronaldo i Lionela Messiego oraz całą tą generację, która zostanie zastąpiona przez tych, dla których to dopiero będzie teraz początek. Erling Haaland z reprezentacją Norwegii oraz mnóstwo młodych gwiazd, które dopiero teraz zadebiutują na tej najważniejszej scenie. Nowy format rozgrywek, nowe twarze oraz udogodnienia, które szykują gospodarze. To wszystko sprawia, że będzie to wręcz mundial, który może zmienić nasze patrzenie na piłkę oraz wprowadzić niesamowity klimat, którego brakowało. Dzisiaj porozmawiamy nie tylko o tym, dlaczego ten turniej będzie przełomowy i co sprawia, że inny niż te wszystkie, które były wcześniej, ale również musimy porozmawiać o reprezentacji Polski, która ma przed sobą największą misję. Dla kibiców, dla siebie, dla rozwoju przyszłości i dla naszego największego piłkarza w historii, który też zasługuje na to wielkie pożegnanie. Na ten last dance z tymi największymi. I oczywiście chodzi o Lewego, który na pewno ma też ogromne ambicje, żeby jako kapitan zaprowadzić nas na ten ostatni mundial. Na ten mundial, który naprawdę ma wszystko, co potrzeba, żeby być przełomowy. Zanim przejdziemy do szczegółów, to bardzo bym cię poprosił o zostawienie tu lajka dla zasięgu. Sorry, że ostatnio często o tym wspominam, ale sami wiecie, jak działa algorytm. Dlatego jak zawsze mega wam dziękuję za wasze wsparcie. Zacznijmy jednak od kwestii organizacyjnych, czyli o faktach, które sprawiają, że ten mundial będzie wyjątkowy. Po pierwsze, największa liczba drużyn w historii turnieju. To oznacza nie tylko więcej meczów, ale też globalne zainteresowanie na dotychczas niespotykaną skalę, ponieważ więcej krajów to więcej fanów, a każde spotkanie może być dla światowej publiczności wydarzeniem numer jeden. Przez co naturalnie ten nadchodzący mundial może mieć największą oglądalność w historii nie tylko piłki nożnej, ale ogólnie wydarzeń sportowych. No i po drugie to U S A, Kanada i Meksyk to rynki medialne i show biznesowe jak żadne inne. I szczególnie tutaj mam na myśli Stany Zjednoczone. Amerykanie potrafią robić widowiska, natomiast Meksyk ma futbol we krwi, a Kanadyjczycy wprowadzają świeżość oraz otwartość. Także jest to naprawdę bardzo ciekawe połączenie i jak dodamy całą tą otoczkę oraz klimat, to naprawdę będzie to ogromne wydarzenie. Bo też nawet czysto biznesowo patrząc na ten schemat, to U S A będą chcieli jak najbardziej podkręcać każde spotkanie, co też na pewno wpłynie na większe zainteresowanie. I fakt, że mistrzostwa odbywają się w Ameryce Północnej, jest również świetnym zabiegiem, ponieważ cały świat w jakimś stopniu jest zaznajomiony i po prostu ciekawy kultury Ameryki, co też czyni ich naturalnym kierunkiem turystycznym. Jeżeli teraz do tego dochodzą tak ważne wydarzenia, jak mecze największego turnieju nie tylko w piłce nożnej, ale w sporcie, no i w sumie oczywiście można tutaj powiedzieć, że olimpiada jest ważniejsza, ale sądzę, że wyniki turystów, publiki, oglądalności przed telewizją, streamingów oraz ogólnie tego wszystkiego, co idzie z nadchodzącym mundialem, to po prostu będą oszałamiające wyniki. Będzie to coś, czego ludzkość jeszcze nie widziała. Również energia i doping mogą różnić się od tej klasycznej atmosfery na mundialach, które mieliśmy do tej pory, co też może wymusić na drużynach nowy styl gry, że każdy mecz będzie niesiony energią fanów, no i przynajmniej na chwilę odejdziemy od takich czysto taktycznych spotkań. Przynajmniej na to liczę.
Ale jeszcze zostając przy tej geopolityce futbolu. Po raz pierwszy w historii trzy państwa gospodarcze, każdy z nich z nieco innym stylem, kulturą oraz historią futbolu, tworzą warunki, które sprawią, że rywalizacja nie będzie tylko sportowa, ale wręcz kulturowa. No i pewnie zawsze mundial łączy te kultury oraz robi taką rywalizację, ale szczególnie teraz będzie to wyjątkowo widoczne. Głównie przez to, że po prostu będzie więcej drużyn, więcej widzów, więcej emocji oraz podgrzewanie tego wszystkiego, co idzie z mundialem. A jeżeli dodamy do tego te symboliczne wydarzenia, które wydają się najważniejsze, to naprawdę będzie to przełomowe. No i właśnie z tego miejsca trzeba przejść do tematu, który naprawdę sprawia, że ten mundial będzie wyjątkowy. Bo bądźmy szczerzy, nie chodzi tylko o liczbę drużyn, stadiony czy media. Chodzi o to, co najważniejsze. To będzie ostatni mundial Cristiano Ronaldo oraz Lionela Messiego, a każdy ich gol, każdy dribbling i każde spotkanie, w którym będą na boisku, będzie bogaty w symbole, gesty oraz momenty, które przejdą do historii. To ostatni taniec pokolenia, który przez lata kształtował piłkę. Kształtował piłkę oraz wyznaczał standardy, które prawdopodobnie nigdy nie zostaną pobite. Ronaldo z siłą, determinacją oraz samorozwojem, którego nie widzieliśmy wcześniej. Lionel Messi z magią, wizją oraz czymś, czego po prostu nie da się nauczyć. Ich historia mundialowa to seria momentów, które już na zawsze przeszły do legendy. Od wczesnych mistrzostw, gdzie dopiero rozwijali swój talent, aż po te mistrzostwa świata w dwa tysiące dwudziestym szóstym, które staną się świadkami definitywnego końca ich legendy. Jednak jednocześnie, kiedy będziemy obserwowali ich koniec, będziemy mieli nowy początek. Debiutanci tacy jak chociażby Erling Haaland z reprezentacją Norwegii, która niesie niesamowitą jakość, czy Lamine Yamal jako potencjalny następca tych największych. Z jednej strony będziemy żegnać legendy, a z drugiej strony będzie widać następstwo. I oczywiście nie takie dosłowne następstwo, ponieważ te standardy, które wyznaczał Ronaldo i Messi przez tyle lat, wydają się niedoścignione, ale chodzi o to, że nie będzie próżni. Więc to nie będzie tylko turniej sportowy, ale też historia pisana na oczach całego świata. I w tym wszystkim mam wielką nadzieję, że znajdzie się również reprezentacja Polski. Oby Robert Lewandowski, czyli nasz kapitan, nasz lider, mógł być częścią tego ostatniego rozdziału. Jego historia oraz symboliczne pożegnanie z największą sceną są równie ważne jak pożegnanie Ronaldo i Messiego. W końcu przez lata uznawany był za jednego z najlepszych na świecie i szczególnie dla Polaków to nie będzie tylko udział w mundialu, ale też właśnie ten moment symboliczny, kiedy będzie się kończyć pewna epoka, ale właśnie czy ta sztuka nam się uda i czy nasi piłkarze spełnią swoje oraz nasze marzenia? Znamy już drogę, którą musimy przejść, żeby się tam dostać. Pierwszy mecz w barażach rozegramy przeciwko reprezentacji Albanii. W tym meczu będziemy gospodarzami, co tylko dodatkowo pozwala mi twierdzić, że na spokojnie sobie poradzimy. Albania w końcu nie jest tak wymagającym rywalem. Na pewno nie dla nas, patrząc na poziom naszej kadry. A jeżeli Polacy zagrają tak jak w meczu z Holandią, to awans do finału baraży jest praktycznie pewny. Ale w tym finale zaczynają się schody. Finał baraży zagralibyśmy z reprezentacją Szwecji lub Ukrainy. To będzie znacznie większe wyzwanie niż mecz z Albanią. Jednak patrząc na wyniki Szwedów, to oni są naprawdę w bardzo słabej formie. Mimo gwiazd typu Gyökeres, Bergvall, Elanga czy Isak, to jednak ich ostatnie mecze to była jedna wielka kompromitacja w słabym stylu. Można zakładać, że Ukraina sobie poradzi ze Szwedami. Jeżeli tak faktycznie by było, to bardzo prawdopodobne, że ten finał baraży gralibyśmy na wyjeździe, ale u siebie.
W sensie chodzi o fakt, że reprezentacja Ukrainy często swoje mecze rozgrywa w Polsce, co dla nas byłoby bardzo dobrą sytuacją, gdybyśmy mogli te baraże rozgrywać u siebie, ale też nie ma co teraz tak wybiegać w przyszłość. I trzeba się skupić na tym, co jest teraz, czyli na meczu z Albanią. W mojej opinii damy radę, awansujemy na ten mundial i będziemy wspólnie przeżywać te piękne emocje. Ale nawet mimo sprzyjającego nam losowania, to jest jeszcze wiele sceptycznych głosów, które zakładają, że nasza reprezentacja, i szczególnie patrząc na ostatni mecz z Maltą, no to sobie nie poradzimy w barażach. Dlatego ja osobiście jestem bardzo ciekawy waszego zdania. Jestem mega ciekawy dyskusji na ten temat oraz argumentów. Czy uważacie, że Polska jest w stanie awansować na mundial? Mundial, który przecież będzie wyjątkowy z tak wielu powodów. O tym dajcie znać na dole i zobaczymy, co sądzicie. I jeszcze dodając moje zdanie, to powiem wprost. Brak awansu na Mistrzostwa Świata będzie dla nas kompromitacją. Szczególnie patrząc na to, jak potoczyły się te eliminacje. Ile straciliśmy szans. Mówiąc tutaj chociażby o meczu z Finlandią, który był tak pechowy. O tym słabym początku. No i też biorąc pod uwagę fakt, że na tych mistrzostwach będzie rekordowa ilość drużyn. Oraz to, że nasi przeciwnicy w barażach są kompletnie w naszym zasięgu. I nie mam tutaj prawa niczego wymagać od naszych reprezentantów, bo ani nie jestem trenerem, ani członkiem sztabu, ale jako kibic naprawdę będę więcej niż zawiedziony, jeżeli nam się nie uda. Jednak jest to ten zły scenariusz, o którym nawet nie chcę myśleć i nie chcę poświęcać czasu. Mam nadzieję, że nam się to uda i naprawdę będziemy mieli świetne wakacje. Ale poza tą całą otoczką medialną, która sprawi, że te mistrzostwa będą tak ciekawe, poza wynikami spotkań, to możemy być praktycznie pewni tego, że ten mundial będzie ciekawy, biorąc pod uwagę chociażby historię debiutantów. W końcu w Ameryce Północnej wejdzie na scenę całe nowe pokolenie futbolu. Szczególnie mam tutaj na myśli wcześniej przytoczoną reprezentację Norwegii. Reprezentację Norwegii, która zapowiada się na kompletnego underdoga i mogą mocno namieszać. Sądzę, że jest to temat warty poruszenia, dlatego spodziewajcie się w najbliższy wtorek materiału na ten temat. Bo w końcu pokolenie, które mają teraz Norwegowie oraz sposób, w jaki się dostali na te mistrzostwa, naprawdę sprawił, że jestem pod ogromnym wrażeniem. Patrząc też na ich kadrę oraz potencjał. I niektórym może się wydawać, że jest tam tylko Erling Haaland oraz Martin Odegaard, ale to najgorsze, co można myśleć. Dlatego porozmawiamy o tych underdogach mundialu już we wtorek i z tego miejsca zasubskrybuj kanał Czysta Piłka, jeżeli nie chcesz nic przegapić. Biorąc pod uwagę te wszystkie aspekty, naprawdę widzimy, że ten mundial będzie szczególny. To nie będzie tylko zwykły turniej. To będzie przełomowy moment w historii. W historii dyscypliny oraz ogólnie w historii całego sportu. I medialny spektakl, jakiego świat jeszcze nie widział. Pożegnanie legend, wymiana pokoleniowa, no po prostu musimy tam być. To ogólnie będzie wydarzenie pełne symboli, pełne emocji i nieprzewidywalnych momentów. Jestem ciekawy, jak to wszystko się rozstrzygnie, ale żeby się przekonać o tym, to musimy poczekać do marca, jeżeli chodzi o nasz występ. Bo wracając jeszcze do tematu Polaków, to mamy jak największe szanse, żeby tam być. I tutaj gra jest o wszystko. No bo chyba nikt sobie nie wyobraża sytuacji, że nie jedziemy na ten mundial i że Lewandowski nie dostanie godnego pożegnania. Byłby to wstyd oraz podsumowanie takich gorszych czasów naszej kadry. Gorszych czasów, z których wydaje się, że już wychodzimy. A reprezentacja Jana Urbana zrobiła naprawdę dużo, żeby na ten mundial pojechać. Dlatego pozostaje nam trzymać kciuki. Miejmy nadzieję, że to wszystko się uda i że tam będziemy. W przyszłości spodziewajcie się dużo kontentu właśnie związanymi z mistrzostwami świata. Powoli zainteresowanie będzie coraz większe, ale już teraz po prostu widać, że ten mundial będzie szczególny z wielu powodów. Dajcie znać ogólnie, co sądzicie o tym wydarzeniu, czy uda nam się tam wziąć udział oraz ogólnie wasze przemyślenia. I z tego miejsca dziękuję wam za oglądanie do końca. Dziękuję za wasze całe wsparcie. Słyszymy się już we wtorek w tym materiale o Norwegii, ponieważ jest o czym rozmawiać. No i dzięki za wszystko. Trzymajcie się i na razie.